Drodzy rodzice, wakacje to czas relaksu, ale też doskonała okazja, aby w zabawny i kreatywny sposób kontynuować naukę języka angielskiego. Przygotowałam dla Waszych dzieci 5 wakacyjnych wyzwań, które koniecznie musicie wykorzystać na zagranicznych wakacjach. Wyzwania te pełnią również kluczową funkcję komunikacji. A są to: zamów ulubioną przekąskę, zapytaj o drogę, napisz pocztówkę, zapytaj o cenę, naucz się piosenek. Numer 1. Zamów ulubioną przekąskę. Can I have? I would like. May I order? Zobaczmy na przykłady. Twoje dziecko jest w restauracji i chciałoby zamówić pizzę. Może zapytać kelnera w ten sposób. Can I have a margarita pizza, please? I would like. Twoje dziecko chciałoby zamówić lody. Może powiedzieć: I would like a scoop of chocolate ice cream, please. May I order? Twoje dziecko chciałoby zamówić hot doga na stanowisku z jedzeniem. Może powiedzieć: May I order a hot dog, please? Numer 2. Zapytaj o drogę. Can you show me the way to? How do I get to? Where is? Zobaczmy na przykłady. Can you show me the way to? Przykład. Twoje dziecko szuka najbliższego parku, gdzie chciałoby się pobawić. Możesz zapytać przechodnia w ten sposób. Excuse me, can you show me the way to the nearest park? How do I get to? Twoje dziecko chce znaleźć lokalną bibliotekę. Możesz zapytać w ten sposób. Excuse me, how do I get to the library? Where is? Dziecko poszukuje sklepu z lodami. Możesz zapytać przechodnia w następujący sposób. Excuse me, where is the ice cream shop? Numer 3. Napisz pocztówkę. Dear Grandma and Grandpa, hello from our camping trip in the mountains. Hope you're well. We are hiking, fishing, and exploring nature. I saw a deer for the first time.
The nights are cool and we make campfires. The stars here are brighter than ever. We are learning about different trees and birds. My English is getting better, especially my nature vocabulary. I miss you and I look forward to seeing you. Love, Kate. P.S. I'm using bug spray, don't worry.
Pomocne wyrażenia przy pisaniu maila, listu. Rozpoczynanie. Dear, hi, hello. Wstęp. I hope you're doing well. How are you? Przedstawienie tematu. I'm writing to tell you about. I have some exciting news to share. Przykładowe zwroty do użycia w treści e-maila. I'm looking forward to. I really enjoyed. Pytania do odbiorcy. What about you? How have you been? Zakończenie. I can't wait to hear from you. Please write back soon. Pozdrowienia. Best wishes. Yours. Bye for now.
Numer 4. Zapytaj o cenę. How much is this? What's the price of this? Can you tell me how much this costs? Zobaczmy na przykłady. How much is this? Twoje dziecko trzyma w ręku zabawkę, której ceny nie może znaleźć. Możesz zapytać sprzedawcę w następujący sposób. Excuse me, how much is this? What's the price of this? Twoje dziecko widzi fajną koszulkę, ale nie jest pewne, ile kosztuje. Może podejść do sprzedawcy i zapytać. Excuse me, what's the price of this t-shirt? Can you tell me how much this costs? Twoje dziecko znajduje książkę, która wygląda interesująco, ale cena nie jest wyraźna. Może zwrócić się do sprzedawcy w ten sposób. Excuse me, can you tell me how much this book costs?
Numer 5. Naucz się piosenek. W tym miejscu pozostawiam pełną dowolność. Wybierzcie te piosenki, które kojarzą się Wam i Waszym dzieciom z wakacjami. Drodzy rodzice, jeśli spodobał Wam się ten filmik i chcecie być na bieżąco z nowościami, koniecznie odwiedźcie i obserwujcie moją stronę na Facebooku. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.